Witam na kanale Gazetki i Promocje. Z tej strony Chimek. Tak więc stało się. I to się już zaczęło. Oficjalnie ogłaszam zupełnie nowy, niczym z fabryki, rok. Z tej okazji chciałbym powitać w tymże nowym roku wszystkich widzów, którzy towarzyszyli nam w roku ubiegłym i teraz być może nieco zmęczeni, ale także witają rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Z mojego niepozornego internetowego miejsca chciałbym Państwu w tym nowym roku życzyć wszelkiej pomyślności, zdrowia, pieniędzy i wszystkiego, co się może przydać. Zarówno w tym roku, jak i w kolejnych. Proszę sobie też wyobrazić, że rok dwa tysiące dwudziesty piąty to jubileuszowy rok dla kanału Gazetki i Promocje i to niezwykle okrągły, bo dziesiąty. Powiem szczerze, że nie chce mi się wierzyć, że jestem aż taki stary, bo dziesięć lat w świecie internetu to szmat czasu i chociaż z wyglądu nie zmieniłem się zbytnio, bo animowanych ludków z internetu to nie dotyczy, to jednak pewne refleksje na starość się nasuwają. Ale nie będę przecież zanudzał Państwa swoimi refleksjami o przemijaniu czasu, bo przeminą nam noworoczne promocje. Zatem jeszcze raz życzę Wam szczęśliwego nowego roku i zapraszam na film.
Księżyc wysoko, gwiazdy jak blask. Noc nas porwie w szalony czas. Tańczmy razem do końca marzeń noc. Noc sylwestrowa, nasze serca zdarzeń. Buty w kąt lecą, serca rytm gra. Ten wieczór jest nasz, niech trwa, niech trwa. Fajerwerki, jak kolorowy sen, noc pełna magii, w nowy rok tlen. Wszyscy śpiewają, niech żyje miłość, tańczmy póki życia adrenaliność. Rok nowy witamy w objęciach zgiełku, noc sylwestrowa serca w uniesień pętlu. Spod grubej kurki gorąco czuję, twoja dłoń w mojej noc namaluje.
Tańczmy w radości bez końcowej mety. Sylwestrowa noc, czas na nowe priorytety. Ze wszystkimi razem w rytmie serc zostawiamy w tyle każdy stary wers. Nowe marzenia w nocnych przestworzach. Sylwestrowa noc, wszyscy śnimy na morzach. Wszyscy śpiewają, niech żyje miłość. Tańczmy póki życia adrenaliność. Rok nowy witamy w objęciach zgiełku. Noc sylwestrowa serca w uniesień pętli. Dzisiaj parkiet w blasku świateł śni. Wchodzimy w nowy rok jak nikt. Na parkiecie tłum bawi się. Muzyka w uszach gra jak szampan. Cały świat dziś tańczy z nami. W tym rytmie czas zatrzymać chcemy. Magiczna noc zaczyna się. Razem wszyscy tańczą dziś. Szczęśliwego nowego roku. Happy New Year, Feliz Año Nuevo. Pamiętaj, że dziś wszyscy bawimy się. Szczęśliwego nowego roku. Szampana pijmy wszyscy razem. Życzenia składamy na nowy rok. Niech dźwięk muzyki płynie w nas, tę noc na zawsze zapamiętamy. Suknie wirują, świateł blask, nadzieja płonie w naszych oczach. Jutro budząc się z nowym dniem, nowe sny spełnimy razem znów. O północy zegar bije nam, życzenia szczęścia składa każdy z nas. Pod gwiazdami taniec wieczny trwa, marzenie spełnimy, to nasz czas. Szczęśliwego nowego roku, Happy New Year, Feliz Año Nuevo. Pamiętaj, że dziś wszyscy bawimy się. Szczęśliwego nowego roku, Happy New Year, Feliz Año Nuevo. Pamiętaj, że dziś wszyscy bawimy się. Szczęśliwego nowego roku. Happy New Year, Feliz Año Nuevo. Pamiętaj, że dziś wszyscy bawimy się. Szczęśliwego nowego roku. Happy New Year, Feliz Año Nuevo. Pamiętaj, że dziś wszyscy bawimy się. Szampana pijmy wszyscy razem, życzenia składamy na nowy rok. Niech dźwięk muzyki płynie w nas, tę noc na zawsze zapamiętamy. Suknie wirują, świateł blask, nadzieja płonie w naszych oczach. Jutro budząc się z nowym dniem, nowe sny spełnimy razem znów. O północy zegar bije nam, życzenia szczęścia składa każdy z nas. Jutro budząc się z nowym dniem, nowe sny spełnimy razem znów. O północy zegar bije nam, życzenia szczęścia składa każdy z nas. Pod gwiazdami taniec wieczny trwa, marzenie spełnimy to.